Nagrobek hrabiego Franciszka Ksawerego Preka na cmentarzu komunalnym w Sędziszowie Małopolskim przeszedł renowację. Symbolicznego odsłonięcia odświeżonego nagrobka dokonano podczas VII Forum Kobiet Podkarpacia imienia dr Grażyny Gęsickiej, które odbyło się 3 listopada w Sędziszowie Małopolskim. Franciszek Ksawery Prek, artysta, malarz i literat. Od wczesnego dzieciństwa głuchoniemy. Pozostawił po sobie szereg obrazów olejnych i akwarel. Właściciel wsi Sielec koło Sędziszowa Małopolskiego. Jego postać była bohaterem VII Forum Kobiet Podkarpacia imienia dr Grażyny Gęsickiej. Pierwsza część wydarzenia miała miejsce na cmentarzu komunalnym w Sędziszowie Małopolskim przed odnowionym nagrobkiem hrabiego Preka. Inicjatorem jego naprawy i konserwacji było Stowarzyszenie Nasza Ziemia Sędziszowska, natomiast fundatorem prac Fundacja Polsko-Austriacka Spichlerz Galicyjski.
Pewnego okresu zainteresowałem się sztuką, szczególnie dawną, malarstwem. Także poza akuratnie Prekiem, gdzie dzisiaj mieliśmy przyjemność oddać mu hołd parę dni po dniu wszystkich, po dniu zmarłych, więc uczestniczyliśmy w odsłonięciu, w renowacji tego pomnika i bardzo pięknie, bardzo ładnie, że się tak stało, że znalazł się artysta, który to zrobił, a przede wszystkim ktoś, co zadbał o to, czyli pani Bernadeta Frysztak. I tu się jej największy ukłon należy. Natomiast ja, tak jak powiedziałem, zainteresowałem się od niedawna sztuką, zbieractwem. Mam kolekcję właśnie nie tylko Preka, bo te prace, które dzisiaj są wystawiane, to akurat nie są, ja użyczyłem im, tu pani Frysztak. Natomiast mam wiele pamiątek po chociażby Mehofferze, który urodził się w Ropczycach.
Nagrobek odświeżył Ryszard Gwóźdź, absolwent Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie.
Duże zazielenienia mchem. Oczywiście był od osi odchylony około 20 centymetrów. Oczywiście, no, kiedy obkopałem, dobrze, że był postawiony na płycie betonowej dość grubej, mogłem użyć podnośników hydraulicznych i tym sposobem wypionowałem. No, 20 centymetrów to jest tak troszeczkę dużo na taki obelisk, bo on powoli się chylił. Oczywiście był postawiony, bo zasklepienie trumny było zrobione cegłą. To było powodem, no wiele nagrobków w ten sposób w owym czasie zasklepiano. Cegła, jak wiemy, chłonie wilgoć i to też po prostu spowodowało jak gdyby osadzanie się gruntu. No ale wiadomo, no przecież to jest po prostu dołek, wokół którego jest ta różnica twardości ziemi. Natomiast udało się podbetonować po podniesieniu Podklinować najpierw, później podbetonować. Oczywiście ja wszystkiego nie robiłem, bo tutaj Urząd Komunalki wykonał kosteczkę, no, według naszego ustalenia, po prostu, żeby to estetycznie było obrysowane. No. Natomiast jeżeli chodzi o sam nagrobek, tak jak szanowny Prek sobie życzył, żeby po prostu nie było jakichś ingerencji. Oczywiście starałem się zrobić według tego, jak on po prostu, kiedy przed śmiercią spisał testament, życzył sobie, żeby był herb, ten rzymski ze zniczem, wszystko starałem się wyciągnąć, no bo on był bardzo zniszczony. Oczywiście jest to inny kamień, jest to wapienniak, bardziej chłonie. Oczywiście dzisiaj mamy środki, bazowałem na firmie Remers, na środkach bardzo dobrych, szpachlówkach. Oczywiście był rozmrożony kamień wokół tablicy, pęknięty, skleiłem żywicą chemoutwardzalną, później szpachlówkami doprowadziłem. Natomiast no, ja po prostu z tego, że rozumiem po prostu jak gdyby na czym polega artyzm, bo kamieniarka kamieniarką, ale staram się to zrobić ręcznie, dlatego że po prostu dokładnie mogłem zauważyć mikropęknięcia struktury, uzupełnić i poprzez usuwanie mechaniczne po prostu warstwy zepsutej kamienia.
Odświeżony pomnik został symbolicznie odsłonięty. Przedstawiciele duchowieństwa, władze lokalne oraz zaproszeni goście zapalili na nagrobku symboliczne znicze. Dalsza część uroczystości przeniosła się do podziemi sędziszowskiego ratusza. W trakcie spotkania wspominano postać wybitnego Polaka, jego matki oraz przybliżono twórczość Franciszka Ksawerego Preka.
Wiele mu zawdzięczamy, bo to osoba głuchoniema, ale nie możemy zapomnieć, że to wybitny akwarelista, malarz, pamiętnikarz przede wszystkim, który upamiętniał wydarzenia w ówczesnej Galicji, który był świadkiem wielu wydarzeń kulturowych, społecznych, historycznych. No i oczywiście podróżnik, prekursor, jeżeli chodzi o turystykę, o krajoznawstwo. Chcemy pokazać przede wszystkim relacje, które łączyły hrabiego Preka z jego matką, z Amelią, bo to przykład osoby, która nie poddała się, która nie zrezygnowała. Jeżeli jego ojciec Tadeusz do faktu niepełnosprawności syna odnosił się z wielką rezerwą, początkowo nawet z rezygnacją, To Natalia Prekowa, nie znając wówczas metod języka migowego, tak naprawdę to ona w ten sposób wyedukowała syna, że maksymalnie zbliżył się do świata ludzi sprawnych, a wręcz podają źródła, że on w tym świecie funkcjonował na równych prawach. A więc jest to także spełnienie jego woli, bo chciał, żeby chociaż jedna cząstka tego, co pozostawił po sobie, nie poszła na marne. I nie wszyscy wiedzieli o Preku, nie wszyscy posiadali wiedzę. Ja również dopiero wydawnictwo powiatu ropczycko-sędziszowskiego pana Waldemara Bałdy skłoniło mnie do takiej głębszej refleksji, do zapoznania się ze źródłami i także bogaty księgozbiór pana Mariana Kapusty z Fundacji Spichlerz Galicyjski, ponieważ to od niego otrzymałam pamiętnik Czasy i Ludzie w oryginale. Od niego również otrzymałam wizerunki znakomitych ludzi w Polsce. To jest 26 wizerunków w 4 zeszytach. Mamy kilka oryginalnych Preka. I tak naprawdę te wszystkie wydarzenia skłoniły mnie do tego, że chciałam po prostu poznać jego życie, jego zasługi.
Dzisiejsze spotkanie, dzisiejszy wieczór i to odsłonięcie pomnika, od renowacji pomnika, myślę, że to dla gminy Wieżyce, dla mnie osobiście no piękne przeżycie, bo Ksawery Prek, mieszkaniec Sielca, fundator tego dworu jest dla nas bardzo ważny. Mogłem tu dzisiaj, na dzisiejszym wieczorze dowiedzieć się wielu rzeczy o życiu naszego tutaj mieszkańca Sielca. Ja myślę, że ta inicjatywa, którą podjęła pani doktor Bernadeta Frysztak, renowacji tego pomnika i dzisiejszego wieczoru, to taki krok w kierunku, żeby ta pamięć po Ksawerym wśród naszych mieszkańców, myślę mieszkańców i Sielca, i gminy Wieżyce, i Sędziszu, bo to już gmina bliska Ksaweremu, w tych naszych rozważaniach była jak najlepsza, więc myślę, że ważne spotkanie i myślę spotkanie, które może być początkiem kolejnych inicjatyw związanych właśnie z Ksawerym Prekiem, bo takowe też gmina zamierza podejmować.
W planach jest utworzenie miejsca pamięci o Franciszku Ksawerym Preku.
Myśmy wystąpili do Związku Głuchoniemych z taką inicjatywą, żeby właśnie w miejscu, w dworku Ksawerego, we współpracy z tą instytucją takie miejsce pamięci stworzyć. W tym momencie jesteśmy na etapie renowacji tego dworku, bo on jest w takim stanie był tak naprawdę dosyć, jakby to powiedzieć, tak potocznie opłakanym. No, dach został wymieniony, to jest naprawdę spory zastrzyk, jeżeli chodzi o finansowy zastrzyk i myślę, to najważniejsze zrobiono, bo on już w tym momencie nie niszczeje. Natomiast mamy już przygotowany projekt renowacji całego dworku, bo on wymaga i wewnątrz, i na zewnątrz jeszcze wielu prac budowlanych, remontowych, także to jest przed nami i mam nadzieję, że to się nam uda zrealizować w najbliższym czasie. Wszystko jest przygotowane, szukamy finansowania i mam nadzieję, że takowe w przyszłym roku uda się nam pozyskać i mając już ten obiekt, który Ksawery Prek pozostawił po sobie, będziemy mogli upamiętnić i jego osobę, i wiele innych tam W tym właśnie miejscu inicjatyw związanych z kulturą i w naszej gminy Wieżyce tam umieścić. Także myślę, że to wiele rzeczy przed nami, ale wiele rzeczy jakby przygotowano i myślę, że w przyszłym roku jakieś tam inicjatywy zamierzamy w tym miejscu realizować.
Spotkanie w podziemiach sędziszowskiego ratusza zakończyło się degustacją torta i programem artystycznym.